Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj 4 kwietnia 2019 roku, ponieważ trwa Wielki Post. Obecnie mamy czwarty tydzień Wielkiego Postu, po niedzieli Laetare, czyli przyszedł czas na piwo postne. Mimo najszczerszych prób i starań nie udało mi się do tej pory załatwić Schlenkerli Fastenbier. Może mi się jeszcze do końca Wielkiego Postu uda zrealizować ten film. W każdym razie przyszedł czas na inne piwo wielkopostne, a właściwie już związane z okresem bardziej kończącym Wielki Post, rozpoczynającym Wielkanoc. Jak wiele osób się domyśla, będzie to kolejny stout i mam nadzieję ostatni w najbliższym czasie, ponieważ trochę mi się to zaczyna przejadać. Zaczęła się wiosna, więc już po prostu ma się dość tego po prostu stylu ciemnego piwa. A będzie to takie piwo. Last Supper Double Chocolate Stout. O, tak ono wygląda. Kosztuje 9,49 zł za buteleczkę 0,33 litra. No i cóż, kupione w Katowicach, w sklepie Manhattan przy ulicy Warszawskiej, warzone przez browar Kraftwerk w Świętochłowicach we współpracy z browarem Wąsosz. Tutaj na etykiecie mamy właściwie, jeśli dobrze kojarzę, mamy tutaj rozrysowaną strukturę perspektywy ostatniej wieczerzy Leonarda da Vinci. Tutaj mamy szyszkę chmielową oraz tą owoc kakaowca. Natomiast nad Panem Jezusem, tam gdzie jest ręka Judasza i nóż, jest napis This is a craft, bitch. To jest craft, suko. Czyli sacrum i profanum w najczystszym wydaniu. Przejdźmy może do tego, co nam browar chciał powiedzieć. Last Supper Double Chocolate Stout. Piwo ciemne w stylu stout imperialny. Nareszcie. Pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słody jęczmienne, słody pszeniczne, płatki owsiane, laktoza, łuska kakaowa, chmiel, drożdże. Ekstrakt 25% wagowo. Czyli całkiem sporo. Alkohol 8,5.
Przechowywać w chłodzie, chronić przed słońcem. Spożyć do 19 listopada 2019 roku. Wyprodukowane przez browar Kraftwerk w Świętochłowicach w browary regionalne Wąsosz, Konopiska Wąsosz. Nie ważymy słów, ważymy piwo. Last Supper. Doskonałość wymaga czasu. Dlatego przez kilka miesięcy leżakowaliśmy jeden z ostatnich tworów naszej współpracy z browarem Wąsosz. Last Supper to mocne i gładkie uderzenie czekolady, wsparte mleczną słodyczą laktozy i skontrowane przyjemną goryczką. Uwaga! Produkt nie zawiera żadnych sztucznych aromatów ani innych substytutów. Zalecane szkło snifter, przechowywać w temperaturze, serwować w temperaturze 14-16 stopni. No cóż, czyli jest to Double Chocolate Imperial Stout, a właściwie Double Chocolate Imperial Milk Stout, czyli bardzo fajny styl piwny. Proponuję tutaj użycie sniftera, natomiast ja myślę, że w związku z tym, że to jest piwo nawiązuje ewidentnie już nazwą i etykietą do Wielkiego Czwartku, coś najbardziej przypominającego Świętego Grala będzie nam potrzebne, a dlatego będzie to szkło do Lindemansa w kształcie najbliższe do Świętego Grala i kielicha mszalnego. Piwo jest w temperaturze około 16 stopni, czyli zgodnie z zaleceniem. Kapsel czarny, goły, więc może iść na straty. <clears throat> Już roznosi się wspaniały zapach czekolady. Gorzka czekolada, taka bardzo gorzka. 70 minimum procent kakao. Alkohol już się przebija, bo to w końcu 8,5%. No po prostu jakbyście wąchali takiego Lindt Excellence 80% kakao z dodatkiem rumu, albo nie, rumu to nie, z dodatkiem jakiegoś takiego, nie wiem, czystej wódki, jakieś takie likwory. Tak. Bardzo podobnie pachną czekoladki, Jezu, jak to się nazywało? Delfina. To z koniakiem w środku. Piękny zapach, naprawdę piękny. No to lejemy. Może w ten sposób. Kolor ciemny bursztyn.
Brunatny. Kolor, bym powiedział, mocnej czarnej herbaty. Nieco związany ten kolor z taki ciemna żywica, kolor ropy naftowej. Piana, jak widać, drobniusieńkie pęcherzyki. Trzyma się twardo szkła jak Rusy Kaliningradu. Piękna, piękna piana. Po prostu bardzo apetycznie wygląda. W końcu ostatnia wieczerza to najpierw jedzcie. Najpierw jedzcie z tego wszyscy, a potem pijcie. Czekolada. Deser czekoladowy i to taki w najlepszej restauracji. No aż się chce konsumować. Zatem, jakby powiedział Pan Jezus, bierzcie i jedzcie z niego wszyscy, a potem bierzcie i pijcie z niego wszyscy. No to amen. Dopiero przebijam się przez pianę. No, powiem tak. Jest cudo. Jest gładziutkie, aksamitne, śmietankowe wręcz. Jest dosyć mocno słodkie. Nie jest wytrawne, jest słodkie, ale nie zamulające. Wspaniała kontrast goryczki kakaowej, nie chmielowej, kakaowej. W sumie najbardziej przypomina mi taki mus z ciemnej czekolady z dodatkiem porteru. Z jednej strony jest wytrawny, gorzki, czekoladowy, taki do bólu czekoladowy, z drugiej strony jest taki fajny, słodziutki, ale nie zamulający. Pije się po prostu jak deser. Jak coś... Nawet nie umiem znaleźć słowa. Tak jak takie rozpłynięte lody, tylko że nie na zimno, tylko na ciepło.
Piękny zapach czekolady, palonych słodów. Kakao lekko kawowy, ale to bardziej taka kawa mleczna. Też sporo takiej mlecznej słodyczy czuć. Piana, jak widać, no po prostu pięknie. Tutaj szczerze powiedziawszy, jak gdybym miał tego piwa więcej, to po prostu bym je jadł łyżeczką. No bo piana jest rewelacyjna. Tak jak po prostu jak Guinness na azocie, albo lepiej. Alkohol w tym piwie jest rewelacyjnie przykryty. Ono ma 8,5% alkoholu, ale pije się je niemal tak gładko jak Milkołaka, który ma bodajże 5,6. Tym bardziej jest bardzo cieliste to piwo, no bo mamy 25% ekstraktu w tym piwie. <clears throat> Z tego 8,5, czyli 6, 17, czyli 8% ekstraktu po odjęciu alkoholu zostaje na ciało, na cukier. To czuć, ale właśnie to piwo nie zamula. I bardzo się cieszę, że ono jest sprzedawane w buteleczce 330 ml. Bo te 330 ml bardzo wystarczy w zupełności. To piwo pije się dla smaku, nie dla efektu. Oczywiście alkoholowego, bo efekt smakowy jest pożądany. Ono jest cudownie gładkie, pięknie wykleja kubki smakowe, gardło, przełyk. Z żołądkiem nie wiem, ale czuję, że po prostu jest wspaniała taka otulina, gładka. Piana, jak widać, świadczy jak najlepiej o tym piwie. No co ja mogę powiedzieć? No, jestem pod olbrzymim wrażeniem. Kooperacja Świętochłowic i Konopisk robi świetną, świetną sprawę.
Naprawdę czapki z głów. To piwo, moim zdaniem, jest naprawdę warte swojej ceny. Te 10 zł warto zainwestować. I myślę, że nazwanie go ostatnią wieczerzą nie jest bezsensowne. Nie. W sumie 8,5% alkoholu, ilość cukrów i tak dalej. Spokojnie można nam tutaj taka butelka służyć za dosyć wartościowy kalorycznie posiłek. I powiem tak, może zabrzmi to trochę pretensjonalnie, ale to piwo, gdyby mi przyszło wybrać ostatni posiłek przed śmiercią, to to piwo faktycznie mogłoby być <laughs> ostatnim posiłkiem przed śmiercią. To jest po prostu świetne. Pozwoli się po prostu już wtopić. Już po prostu się potrafi, można się dzięki niemu już wtopić w tą gładkość, ten spokój, ten to po prostu błogostan życia wiecznego. A piany jeszcze do wypicia przy pomocy łyżeczki pół szkła. Nie będę już tutaj zapraszał do komentowania i tak dalej, ponieważ myślę, że jeżeli ktoś chce, najpierw niech spróbuje, posmakuje, a potem oceni samodzielnie. W każdym razie zostawiam Was z nadzieją na dobre pozostałe nam do końca 2 tygodnie, właściwie mniej, półtora tygodnia Wielkiego Postu. Mam nadzieję, że może pojawi się jeszcze szlenkerla postna. Co do niej tutaj nie daję żadnej gwarancji, że ona się pojawi. Natomiast jeżeli się pojawi, będzie to fajne nawiązanie do okresu, w którym się znajdujemy. Zostawiam Was z czasem na przemyślenia, na refleksję. No i właściwie cytując Grzegorza Brauna, zostańcie z Bogiem. Na razie.